Partnerem tego odcinka jest ASCOIN, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na w w w kropka ascoin kropka p l lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. ASCOIN. Twoje złoto, nasza pasja. Świat finansów znów wchodzi w zakręt. A kto siedzi za kierownicą? Z jednej strony Donald Trump z nowym kontrowersyjnym planem fiskalnym, który jego administracja nazywa Big Beautiful Bill. Z drugiej inwestorzy, którzy coraz częściej spoglądają nie na dolara, ale na złoto, srebro, a nawet chińskiego juana. A kto jest pośrodku? Rosnące napięcia, zadłużenie, dedolaryzacja i wszystkie sygnały ostrzegawcze, jakie można sobie wyobrazić. Co naprawdę się dzieje i co to oznacza dla nas, zwykłych inwestorów, ludzi szukających bezpieczeństwa w niestabilnym świecie? Zacznijmy od Trumpa. Jego najnowsza ustawa została właśnie przegłosowana w Izbie Reprezentantów minimalną przewagą dwieście osiemnaście do dwustu czternastu głosów. Mimo protestów dwóch republikanów plan przeszedł, ale nie bez kontrowersji. Trump odwraca kierunek, tnie wydatki na zieloną transformację i programy socjalne, a jednocześnie zwiększa nakłady na wojsko, kontrolę granic i wprowadza potężne cięcia podatkowe. Jaka jest oficjalna narracja? Plan wzrostu gospodarczego, ale nie wszyscy się z tym zgadzają. Ray Dalio, jeden z najbardziej wpływowych inwestorów świata, ostrzega, cytuję, to prosta droga do dużych i bolesnych zakłóceń. Dalio szacuje, że w ciągu dekady dług publiczny U S A może wzrosnąć do poziomu siedem i pół raza większego niż roczne wpływy budżetowe. To oznacza czterysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów długu na jedną amerykańską rodzinę. A jedną realną drogą wyjścia z tej spirali według Dalio jest masowy dodruk pieniądza, sztucznie niskie stopy procentowe i deprecjacja dolara. Innymi słowy, finansowy teatr absurdu i rosnące ryzyko systemowe. Oczywiście administracja Trumpa odpowiada. Minister finansów Scott Bessent przekonuje, że plan służy klasie pracującej, stymuluje realne płace i pobudza wzrost. A znany ekonomista Daniel Lassell nazywa całą ustawę największą redukcją wydatków publicznych w historii U S A. Ich narracja jest prosta: obniżki podatków, deregulacja, napływ kapitału i powrót do zdrowego rozsądku. Ale pytanie brzmi, czy wzrost będzie szybszy niż tempo zadłużenia? I czy rynki uwierzą w tą narrację? Bo w międzyczasie dzieje się coś znacznie większego. Dedolaryzacja nie jest już teorią spiskową, to oficjalna strategia wielu państw. Chiny otwierają rynek kontraktów terminowych na juana dla zagranicznych inwestorów, planują Centrum Rozwoju Cyfrowej Waluty i testują rozliczenia zabezpieczone złotem. Co jest ich celem? Oczywiście zmniejszenie globalnej zależności od dolara. Obecnie udział juana w globalnych płatnościach to tylko dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent, podczas gdy dolar wciąż trzyma ponad czterdzieści osiem procent.
Ale trend jest widoczny. Budują równoległy system, cichy, ale systematyczny. I może nadejść moment, w którym to właśnie Chiny narzucą nowe zasady gry. W tym wszystkim nieoczekiwany zwycięzca to srebro. Financial Times właśnie opublikował tekst, w którym stwierdził, że srebro może przegonić złoto pod względem tempa wzrostu wartości. Dlaczego? Bo nie jest już tylko metalem szlachetnym, to bardziej surowiec przemysłowy. sześćdziesiąt procent całkowitej produkcji trafia do sektora fotowoltaiki, elektroniki i zbrojeniówki. I popyt dalej rośnie. Silver Institute prognozuje, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie piątym z rzędu, w którym popyt na srebro przewyższy jego podaż. Ale to nie wszystko. Znany analityk Jack Hoogland, którego prognozy śledzi wielu inwestorów surowcowych, twierdzi, że wszystkie wskaźniki wskazują na początek silnego trendu wzrostowego. Globalna podaż pieniądza znów rośnie. Banki centralne z wyjątkiem Fedu już rozpoczęły cykl obniżek stóp procentowych. Fed nie ma wyjścia, dane makro są nieubłagalne. Słabnąca konsumpcja, załamujący się rynek nieruchomości, spadające zyski firm to klasyczny przepis na dodruk pieniądza. A kiedy system zalewa nowa fala wydrukowanych dolarów, to zyskują aktywa materialne, takie jak złoto, srebro i surowce przemysłowe. Srebro ze względu na unikalne połączenia roli inwestycyjnej i przemysłowej ma przed sobą potencjał najbardziej dynamicznych wzrostów. Ale kto ma rację? Dalio, który ostrzega przed katastrofą? Czy Trump i jego ekonomiści, którzy zapowiadają nową erę amerykańskiego wzrostu? A może to nie ma znaczenia, bo to, co naprawdę istotne, dzieje się w cieniu, na rynku kruszców, w polityce monetarnej Chin i w oczekiwaniach inwestorów szykujących ucieczkę od zadłużonego systemu. Pytanie, które musimy zadać sobie, brzmi: czy jesteś gotowy na nowy porządek? Bo srebro nie pyta, czy wierzysz w jego siłę, ono po prostu rośnie. Jeśli ten nowy porządek ma mieć fizyczny symbol, to nie będzie to już wyłącznie złoto. To właśnie srebro, przemilczane, niedoszacowane, a dziś coraz bardziej strategiczne, wychodzi z cienia. Wystarczy spojrzeć na gold to silver ratio, czyli stosunek ceny złota do ceny srebra. Od miesięcy oscyluje ono w okolicach dziewięćdziesiąt do jednego, a momentami przekraczało nawet sto. Jaka jest historyczna średnia? Około jeden do trzydziestu. To oznacza, że srebro w relacji do złota jest dziś potężnie niedowartościowane. W przeszłości, gdy gold to silver ratio przekraczało poziom dziewięćdziesiąt do stu, niemal zawsze kończyło się to rajdem cenowym srebra. A to nie tylko matematyka i wykresy, fundamenty też są twarde. Popyt przemysłowy na srebro rośnie z roku na rok i to nie symbolicznie. Fotowoltaika, elektromobilność, półprzewodniki, optoelektronika – wszystkie te sektory konsumują srebro coraz szybciej i w coraz większych ilościach. A przypomnijmy, że jego podaż nie nadąża. Około siedemdziesiąt pięć procent srebra wydobywane jest przy okazji eksploatacji innych surowców, takich jak miedź. To oznacza, że rynek srebra nie ma elastyczności, jaką ma na przykład rynek złota.
A teraz dorzućmy do tego jeszcze jeden element, strukturalny deficyt. Silver Institute prognozuje, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie piątym rokiem z rzędu, w którym świat zużyje więcej srebra, niż zostanie wydobyte. Na horyzoncie rysuje się więc poważna asymetria, ogromny popyt, ograniczona podaż, techniczne niedowartościowanie względem złota i całkowite niedoszacowanie przez inwestorów instytucjonalnych. Dlatego właśnie analitycy, tacy jak Jack Hoogland, mówią wprost: wszystkie sygnały wskazują wzrosty. Nie jesteśmy jeszcze w euforii, jesteśmy w przedbiegach. I jak pokazuje historia, to właśnie ten moment jest najważniejszy. To nie czas na analizę perfekcyjnego wejścia. To czas, by być we właściwym miejscu, zanim zrobi się tłoczno. A teraz coś, co doda Wam jeszcze więcej pewności, jeśli już jesteście na tej ścieżce. Jeśli masz w domu choćby czterdzieści uncji srebra fizycznego, to gratuluję. Może wydać Ci się to niewiele, ale jesteś już w gronie górnych kilku procent posiadaczy realnego metalu na świecie. Na przykład w Stanach Zjednoczonych szacuje się, że jedna na dziesięć osób posiada jakąś formę srebra, ale najczęściej są to drobne ilości, monety pamiątkowe lub pojedyncze sztabki. Tymczasem Ty masz więcej niż większość. czterdzieści uncji srebra to solidna baza. Jesteś już na pozycji, z której naprawdę można zbudować coś trwałego. Stuuncjowy stos to monety, w którym hobby staje się strategią. A tysiąc lub dwa tysiące uncji to poziom, przy którym zaczynasz wchodzić do światowej elity prywatnych posiadaczy srebra fizycznego. I tu warto jasno powiedzieć, mówimy tylko o srebrze fizycznym. Nie mylmy tego z tak zwanym srebrem papierowym, czyli E T F-ami, kontraktami, zapisami w systemach brokerskich. Tam na jedną realną uncję przypada dziś nawet trzysta uncji papierowego srebra. To rynek oparty na zaufaniu i braku fizycznych dostaw. Gdy zacznie się presja na odbiór metalu, nie każdy dostanie to, co mu się należy. Dlatego srebro fizyczne to nie tylko aktywo, to zabezpieczenie realne, namacalne, niezależne. To nie trend, to odpowiedź na inflację, na dług, na cyfryzację waluty, na chaos systemu. Jeśli już jesteś stakerem i posiadasz srebro fizyczne, to idziesz w dobrą stronę. Jeśli nie, to może być ostatnia szansa, by wejść, zanim zamkną się drzwi. Tak więc, moi drodzy, sytuacja cały czas przechyla się na stronę metali szlachetnych. Te osoby, które zapakowały się w srebro, złoto i platynę w postaci fizycznej, naprawdę myślę, że w tym momencie nie muszą się już niczego obawiać. Troszkę mi to przypomina sytuację, tak jak mieliśmy na złocie, czyli mieliśmy dłuższą chwilę trend boczny, złoto sobie stało w miejscu, nic nie robiło i nagle mieliśmy wystrzał na nowe rekordy, przebijało po prostu złoto rekord za rekordem. Później mieliśmy drobną korektę i mamy teraz typową stabilizację i znowu idziemy sobie bokiem. I patrząc na srebro, w dalszym ciągu widzę, że srebro będzie w tym momencie nadganiać. Oczywiście będą jeszcze jakieś korekty po drodze. Tak jak zawsze to powtarzam, mamy dwa kroki do przodu, kroczek do tyłu.
Dwa kroki do przodu i tak dalej. Na kanale będą się pojawiać nowe monety, monety bulionowe, monety super premium, tak więc już z tego miejsca zapraszam wszystkich serdecznie. Oczywiście standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w swoich filmach, to nie są żadne porady inwestycyjne, nie są to żadne rekomendacje zakupowe. Każdy zrobi ze swoją gotówką to, co będzie chciał. Moi drodzy, już niedługo pojawią się wyniki konkursu z okazji dwudziestu tysięcy subskrypcji, z okazji rozdania srebra na tym kanale. Tak więc już niebawem opublikuję zwycięzców tego konkursu. Jeśli dopiero zaczynasz albo chcesz działać bardziej świadomie i bezpiecznie, to zapraszam do Rekin Srebra Pro. To zamknięta kameralna grupa, gdzie oferuję profesjonalne wsparcie w budowie stosu i zakupach metali, bez kosztownych błędów i niepewności. Jestem tam na bieżąco, osobiście pomagam członkom, odpowiadam na pytania i dzielę się swoją wiedzą. Możesz więc liczyć na realny kontakt ze mną, a nie tylko na automatyczne porady. Jeśli jesteście zainteresowani, więcej informacji zostawiam w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu pod filmem. A na tą chwilę bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! Partnerem tego odcinka jest ASCOIN, polski dealer specjalizujący się w sprzedaży i skupie metali szlachetnych oraz profesjonalnym doradztwie inwestycyjnym. Jeśli myślicie o złocie lub srebrze, warto zaufać ekspertom. Sprawdź ofertę na w w w kropka ascoin kropka p l lub odwiedź salon w centrum Warszawy i Rzeszowa. ASCOIN, Twoje złoto, nasza pasja.